Siemaneczko, siemeczki, z tej strony Kaju Szek jest ze mną I dzisiaj nagrywamy piosenkę Dawida Podsiadło W dobrą stronę.
mister Derix, siema. Dokładnie.
Zaczynamy. Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Mm. Pierwszy raz, pierwszy raz, szybki pląs po obiedzie. Widziałem błysk obu śledzia w mojej łani. Przecież trzymało mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Wpadli znajomi i z marszu na marsz wzięli. Jeden z niebieskim prawie, prawie mnie postrzelił. Dobrze wspominam ten jaskrawy czas, chociaż przyznam, że już wyszedłbym za metalowy krat. Siły brak, żeby szczerze powiedzieć, tę wojnę wygra tylko jeden. Siły brak i już nie chcę nic wiedzieć. Mam myśli w mojej małej głowie. Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, to już koniec, to już koniec. Mm. Muszę wyjść, mogę biec, zamknę bramę, a tam dzień. A ona stoi na przystanku po pobliżu gdzieś. Nie wiedzieć czemu nie chce uśmiechnąć się. To ja mówię, że, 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 że wszystko jest okej. Brakuje mi tych naszych wspólnych chwil. Brakuje mi krzyczących ludzi i dobrze pomalujemy twarze białym i czerwonym. No przecież doskonale wiesz, patrzymy tylko w dobrą stronę. Siły brak, żeby szczerze powiedzieć, tę wojnę wygra tylko jeden. Siły brak i już nie chcę nic wiedzieć. Mam myśli w mojej małej głowie. Czy jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Mm.
No i koniec, dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy za uwagę, jeżeli chcecie więcej.
Zostawcie łapkę w górę.
No i to wszystko.